Dzisiejsza konferencja dedykowana jest różnym zagadnieniom związanym właśnie ze zmianami klimatu, czy w ogóle z kształtowaniem klimatu. I ja w moich badaniach zajmuję się zmianami krajobrazu i temu też dedykowane jest moje dzisiejsze wystąpienie, czyli jaki jest związek pomiędzy tym, jak my możemy kształtować krajobraz, a jaki to ma wpływ na klimat. Może te dwa pojęcia wydają się tak na pierwszy rzut oka dosyć odległe, ale krajobraz to przede wszystkim też pokrycie terenu, czyli to, czy my mamy trawę, czy my mamy beton pod nogami, czy mamy drzewa, czy zabudowę. Więc w tym przypadku to, jak my to pokrycie terenu właśnie w ramach kształtowania krajobrazu modyfikujemy, to tym samym możemy również wpływać na ten nasz lokalny tutaj klimat, czy to miasta, czy terenów wiejskich.
Nawiązując do tytułu konferencji, że edukacja ma być nie tylko z klimatem, ale z wyobraźnią, to niewątpliwie tutaj MSCDN w Wydziałowi w Radomiu tej wyobraźni nie brakuje. My jako przedstawiciele środowiska naukowego wiemy, że edukacja klimatyczna jest niezwykle ważna, budzi różne emocje. Często poruszamy się w sferze różnych niedomówień, półprawd i plotek. Naszym zadaniem jest edukować, jak faktycznie różnego rodzaju raporty, badania mające wieloletnią, często kilkudziesięcioletnią ciągłość, pozwalają nam faktycznie odpowiadać na pytania, na ile ta zmiana klimatu jest realna i na ile my jako ludzie możemy się przyczyniać do tego, aby ją w pewnym stopniu niwelować.
Powiem, że to jest olbrzymia frajda i olbrzymi zaszczyt też uczenia właśnie na ten temat, ponieważ to dociera do ludzi, którzy są źródłem później dalszej wiedzy i przekazywania tej wiedzy młodemu pokoleniu. Bo rzeczywiście młode pokolenie na ten temat niewiele wie, ale także nie odnosi tego do siebie samych, do stylu życia, do sposobu życia. Po prostu traktuje to jako jakiś problem daleki, światowy, globalny, ale nie dotyczący ich domu, ich właśnie życia codziennego.
Ja jestem klimatologiem, także ja będę mówiła o tym, jak kreować klimat miasta, po to, żebyśmy nie mieli najróżniejszych problemów środowiskowych, po to, żeby warunki funkcjonowania, warunki odczuwalne panujące w miastach były korzystniejsze. I będę przekonywała, że można to zrobić najprościej jak można, czyli z wykorzystaniem terenów zieleni, najróżniejszych form zieleni w mieście. Metoda stara jak świat, ale wyjątkowo skuteczna i naprawdę fantastyczna, zwłaszcza że zmiana klimatu powoduje, że nie możemy się nastawić, że te problemy takie jak teraz są, to takimi pozostaną, tylko one się zaostrzą. Także wszelkie nasze działania służące takiej adaptacji miast do zmian klimatu są bezcenne.
Ja myślę, że temat klimatu od lat jest nam znany i nie możemy powiedzieć, że klimat się nie zmienia. Zmienia się życie, zmienia się cywilizacja, zmienia się klimat, a w edukacji musimy mieć i klimat, i wyobraźnię, a więc temat jest bardzo na czasie. Ja myślę, że nasza młodzież jest tak fantastyczna, że oni mają świadomość, jak ważny to jest temat i chętnie w nim uczestniczą w różnych projektach. W związku z czym podtrzymanie takiego tematu i wprowadzanie ich w coraz nowsze badania naukowe jest bardzo ważne, żeby byli nie tylko chętni, ale także świadomi tego, jak ważny to jest temat. I myślę, że jest to realizowane, a szczególnie takie spotkania dają możliwość tego, aby poprzez nauczycieli wprowadzać młodzież i jeszcze bardziej aktywizować w temacie.
Trzeba mieć, wydaje się, dużą wyobraźnię, aby połączyć edukację klimatyczną z bankowością. Ja się tym właśnie zajmuję, ale wbrew pozorom nie trzeba mieć dużej wyobraźni, żeby widzieć koszty w naszej kieszeni. W naszej kieszeni przykładowo wzrost kosztów rachunków za energię elektryczną. Jeśli ktokolwiek ma kredyt, a odczuwa wysoki wzrost kosztów rachunków za energię elektryczną, to oczywiście ten kredyt może być zagrożony i banki mogą odczuwać to w swoich portfelach kredytowych. Trzeba mieć świadomość, że my, jeśli będziemy szli do kosza i wyrzucimy papierek, to nie zaszkodzimy Matce Ziemi. To zaszkodzi nam. Nie tylko nam, ale wszystkim instytucjom niefinansowym, finansowym, bo możemy oczekiwać wzrostu ryzyka fizycznego w przyszłości, jeśli nie zaczniemy działać. A wzrost ryzyka fizycznego w przyszłości bezpośrednio przełoży się na straty kredytowe i różnego rodzaju straty finansowe w podmiotach sektora finansowego.
Jako pojedyncze jednostki również mamy na to wpływ, chociażby tak jak będę podawała przykłady, na przykład kształtowanie krajobrazów rolniczych. Wystarczy nie wycinać drzew na miedzach, zadrzewień śródpolnych. Oczywiście to może nie jest zgodne, prawda, z taką tendencją do wielkoskalowego rolnictwa, ale mamy też specjalne środki finansowe, chociażby właśnie z programów rolno-środowiskowo-klimatycznych w ramach Unii Europejskiej, które mają specjalne właśnie środki finansowe na to, żeby wspierać rolników, którzy chcą utrzymać te tradycyjne elementy rolniczego krajobrazu, takie jak chociażby właśnie te zadrzewienia czy zakrzewienia śródpolne.
Koniecznie należy edukować, ponieważ wiele osób traktuje, że to jest coś niezależnego od nas, że to jest jakieś nieszczęście, które nas dopadło, a sami naprawdę możemy bardzo wiele zrobić, żeby tego nieszczęścia nie było.
A w związku z tym, że spotykamy się tutaj z nauczycielami, to myślę, że ten element dydaktyczny, ale też metodyczny jest bardzo istotny i warto różnego rodzaju narzędzia i rozwiązania nauczycielom proponować, a dzięki konferencji tutaj zorganizowanej przez MSCDN mamy ku temu świetną okazję.